Przygotowaliśmy taką też wystawę czasową poświęconą pamięci Dębiczan, którzy 100 lat temu brali udział w wojnie polsko-bolszewickiej. Jednocześnie ciekawostką jest to, że odsłaniamy tablicę poświęconą pamięci żołnierzy 9. Pułku Ułanów Małopolskich, jednostki, która powstała w listopadzie 1918 roku w Dębicy. Stąd wyruszyła na swój szlak bojowy. Tam byli dębiczanie, piękni, wspaniali ludzie, którzy najwięcej krwi stracili podczas właśnie tej legendarnej bitwy pod Komarowem. Zatrzymali Budionnego, nie pozwolili przejść dalej. Możemy być dumni, bo to nasze dębickie dzieci poszły tam i walczyły. Nie możemy o tym zapomnieć.
Z okazji stulecia tej chwalebnej bitwy pod Komarowem i udziału w niej Dębiczan przebudowaliśmy kawaleryjską część naszej stałej wystawy garnizonowej. Ważnymi elementami są repliki dwóch mundurów, jednego właśnie w barwach 9. Pułku Ułanów Małopolskich, drugi mundur w barwach 5. Pułku Strzelców Konnych. Uzupełnienie naszej wystawy o te właśnie piękne repliki było możliwe dzięki wsparciu Starostwa Powiatowego w Dębicy.
Warto tutaj zaglądać, warto przyjść, jeśli ktoś nie był, nie tylko na wystawę poświęconą faktycznie bitwie pod Komarowem, ale też na wystawę poświęconą w ogóle mieszkańcom Dębicy, bo jest tu taka wystawa. Ostatnie dni przed wybuchem wojny II światowej, bardzo, naprawdę bardzo wartościowe dokumenty i takie, myślę, wzruszające wszystkich, którzy są związani z ziemią dębicką. Myślę, że część młodzieży w ogóle nie widziała jeszcze muzeum w Dębicy i nie wie, co tutaj się znajduje i bardzo bym był szczęśliwy, gdyby to się zmieniło, a może być przyczynkiem do tego ta właśnie wystawa dotycząca bitwy pod Komarowem.